Chwała Panu. A propos tego, co Janusz powiedział o tym ograniczeniu chrześcijan, to ja patrząc dzisiaj za okno wątpię w naukę. Gdzie jest to globalne ocieplenie? Mamy piękną zimę. Ale do rzeczy. Dzisiaj drugi list Piotra, rozdział 3. Przeczytamy sobie najpierw całość, a potem krótki komentarz. Umiłowani, piszę do was już ten drugi list. W nich przez przypominanie pobudzam wasz czysty umysł, abyście pamiętali słowa wcześniej wypowiedziane przez świętych proroków oraz przykazanie od nas, którzy jesteśmy apostołami Pana i Zbawiciela. Przede wszystkim to wiedzcie, że w ostatecznych dniach przyjdą szydercy, którzy będą postępować według swoich własnych pożądliwości i będą mówili, co z obietnicą Jego przyjścia, bo odkąd zasnęli ojcowie, wszystko tak trwa jak od początku stworzenia. Tego bowiem umyślnie nie chcą wiedzieć, że niebiosa były od dawna i ziemia z wody i w wodzie stanęła przez Słowo Boże, przez które ówczesny świat zalany wodą zginął. A obecne niebiosa i ziemia przez to samo Słowo są utrzymane i zachowane dla ognia na dzień sądu i zatracenia bezbożnych ludzi. Ale niech to jedno umiłowanie nie będzie przed wami zakryte, że jeden dzień u Pana jest jak 1000 lat, a 1000 lat jak jeden dzień. Nie zwleka Pan ze spełnieniem obietnicy, jak niektórzy uważają, że zwleka, ale okazuje względem nas cierpliwość, nie chcąc, aby ktokolwiek zginął, lecz aby wszyscy doszli do pokuty. A jak złodziej w nocy przyjdzie dzień Pana, w którym niebiosa z wielkim hukiem przeminą, żywioły rozpalone ogniem stopią się, a ziemia i dzieła, które są na niej, spłoną. Skoro to wszystko ma się rozpłynąć, to jakimi wy powinniście być w świętym postępowaniu i pobożności, oczekując i spiesząc się na przyjście dnia Boga, w którym płonące niebiosa rozpuszczą się, a rozpalone żywioły się roztopią. Lecz my zgodnie z Jego obietnicą oczekujemy nowych niebios i nowej ziemi, w których mieszka sprawiedliwość. Dlatego, umiłowani, oczekując tego, starajcie się, abyście zostali przez Niego znalezieni bez skazy i nienaganni w pokoju. A cierpliwość naszego Pana uważajcie za zbawienie, jaki nasz umiłowany brat Paweł według danej mu mądrości pisał do was. Jak też mówi o tym we wszystkich listach, są w nich pewne rzeczy trudne do zrozumienia, które podobnie jak inne pisma, ludzie niedouczeni i nieutwierdzeni przekręcają ku swemu własnemu zatraceniu. Wy zatem, umiłowani, wiedząc o tym wcześniej, miejcie się na baczności, abyście nie byli zwiedzeni przez błąd bezbożników i nie wypadli z waszej stałości. Wzrastajcie zaś w łasce i poznaniu naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Jemu chwała i teraz, i na wieczne czasy. Amen. Każdy z nas zna ten fragment, ale o co mi dzisiaj chodzi? Jest tu mowa o co najmniej dwóch grupach ludzi.
Jedna to ta, która patrzy tak na ten świat i się śmieje, no gdzie ten Jezus? No miał przyjść już tyle razy i ciągle go nie ma, więc na pewno nie przyjdzie. Ale tą grupą się dzisiaj nie będziemy zajmować. A jest tu jeszcze mowa o drugiej grupie. O tej, która oczekuje, ale czy dobrze oczekuje? Bo wszyscy powinniśmy oczekiwać przyjścia Pana. Biblia kończy się słowami Maranata, przyjdź Panie Jezu, tak? I my chcemy, żeby przyszedł. Ale są tacy, którzy już są spakowani, którzy już twierdzą, że nic więcej nie trzeba robić, tylko czekać, tak? Siedzą na walizkach i czekają, aż pociąg przyjedzie. Wczoraj moja żona wracała z Wrocławia, bo była u koleżanki. I słuchajcie, wracała pociągiem i wyszedłem po nią na peron i czekałem. I tak sobie można czekać, bo pociąg był opóźniony. Zimno, śnieg, wieje, a tu co chwilę komunikat. Pociąg będzie miał następne 15 minut opóźnienia. Ci ludzie, którzy siedzą i czekają, zapominają o tym, co powinniśmy zrobić. W innym miejscu Biblii jest napisane: wykupujcie czas, bo dni są złe. Wyrywajcie ten czas. Wykorzystujcie ten czas. Nie siedźcie na walizkach i czekajcie, tylko wykorzystujcie ten czas. Nie wiem jak wy, ale ja ostatnio mam takie wrażenie, że ciągle jak coś robię, to szybciej, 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 bo nie zdążę. Jest tyle ludzi jeszcze, dla których nasz Pan Jezus okazuje łaskę i miłosierdzie. Musimy na nich poczekać i musimy wykorzystywać ten czas, który nam jeszcze został dany, a i im przede wszystkim, żeby ich wyrwać. Wyrwać z tego świata. Więc nie skupiajmy się na obliczaniu, że to może w listopadzie, że to może jak nie w tym listopadzie, to pomyliłem się o 2 dni, to 1 grudnia, mamy trzeci. Pociąg nie przyjechał. Oczywiście powinniśmy być gotowi, żeby do tego pociągu wsiąść, bo jest napisane, Żeby nas Pan znalazł godnych. I na tym się skupmy. Nie na obliczaniu, kiedy to przyjdzie, nie na obliczaniu, czy to może ten rok, czy może przyszły, bo to nie ma żadnego znaczenia. Znaczenie ma to, czy my jesteśmy gotowi, żeby do tego pociągu wsiąść i czy robimy wszystko, żeby ten pociąg był pełny, bo miejsc jest dużo. Jezus powiedział, że mieszkań jest wiele. Więc róbmy wszystko, żeby nasi bracia, nasze rodziny, nasi znajomi, żeby załapali się, żeby dostali ten bilet. Amen.